Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny lumpeksowy haul. Niestety dwie sukienki już oddałam mojej siostrze, ale wrzucę Wam w przybitkach, jak one wyglądały. One były po pięć złotych. Zwłaszcza ta fioletowa mi się bardzo podoba, taki wrzosowy kolor. Ale akurat jej się przyda teraz, bo ma okazję, żeby właśnie założyć coś takiego, także oddałam ją jej. A ta druga dla mnie i tak była troszeczkę przykrótka, ta w kwiatki niebieskie. Ta fioletowa była z H i M-u, ta w kwiatki niebieskie miała niestety odciętą metkę, także nie powiem Wam skąd była, ale obie są bardzo fajne. Fioletową nawet bym sobie zostawiła, jakbym miała taką konieczność, żeby gdzieś w niej iść. Ale że moja siostra miała, no to oddałam jej, a w kwiatki to jest tak dla mnie, tak mówię, za krótka, aczkolwiek też mi się bardzo podoba. Maxi by była piękna właśnie z takiego materiału, moim zdaniem. Ale obie myślę, że są naprawdę całkiem fajne. No i bardzo fajnie, że się udało właśnie je trafić, kiedy bardzo moja siostra potrzebowała takiej sukienki. Niestety ta fioletowa ma troszeczkę taki zniszczony ten pasek, ale spokojnie można jakieś inne założyć lub po prostu odciąć te szlufki, bo nawet były takie cieniuteńkie sznureczki, także można spokojnie odciąć i nosić bez. Kolejne rzeczy to mam dwa topy dla mojej mamy. Top to jest chyba w sumie miała być może sukienka, ale ona będzie miała, to podejrzewam, jako taką bluzkę bardziej niż typową sukienkę. Zresztą ona jest mocno prześwitująca i, i tak trzeba było jakąś halkę pod nią nosić, a jako taką nosić halkę pod taki, taką zwykłą właśnie prostą sukienkę chyba nie ma większego sensu. Nie wiem, czy ją to przymierzasz, to wiadomo, jak to by wyglądało. Tak, taki po prostu t-shirt, myślę, że całkiem okej. Moja mama powinna być zadowolona, fajny taki neutralny kolor. Materiał jest bardzo przyjemny, aczkolwiek wiem, że to jest jakiś poliester. Kolejny mam bawełniany, ale to jest chyba jakiś sztuczny. Ale całkiem przyjemny i ładny kolor. Tak, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć procent poliester, cztery procent elastan. Ale całkiem ładna. No i kolejna to jest taki zwykły właśnie czarny t-shirt, też właśnie na mojej mamy. No nie sto procent bawełna. Taki też troszeczkę luźniejszy, bo ten będzie trochę bardziej dopasowany. I ten jest X L, a ten jest M, z tego co pamiętam. Nie, S. S, myślałam, że M. Też miał chyba być troszeczkę luźniejszy. No i teraz już rzeczy dla mnie. Wzięłam sobie taką... I to wszystko też po pięć złotych, bo ci mam wszystko po pięć złotych. To wziąłam sukienkę tylko z tego względu właśnie, że to jest wiskoza, całkiem przyjemny materiał w dotyku, super właśnie na lato. Takie drobne kwiatuszki. To jest H i M. I ją na pewno sobie przymierzymy, zobaczymy, jak będzie wyglądała. Wydaje mi się, że ona jest mocno krótka, ale mam właśnie, druga jest troszeczkę podobna, też wam zaraz pokażę, też taka króciutka. Ale ja pracuję z domu i lubię właśnie jak latem jest gorąco, lubię sobie takie właśnie proste, zwykłe, wygodne sukieneczki nosić po domu, są najwygodniejsze. Także nawet jak ona będzie trochę za krótka, żeby gdzieś w niej wyjść, to będzie fajna tak sobie po prostu po domu nosić, bo to wiadomo, to jest delikatny materiał, cieniutki. Także jak on będzie bardzo krótka, będzie jakiś wiatr, wiatr, no to trzeba będzie bardzo uważać, żeby to nie podwiało. To nie ma sensu, a tak jak po domu będzie mogło być, nawet jak będzie bardzo krótka. Ja na początku nawet myślałam, że to jest hiszpanka, ale ona ma, nie ma tutaj, <laughs> nie wkłada się tutaj rąk.
No dobra, przymierzymy, zobaczymy, jak ona będzie wyglądała. Wydaje mi się, że będzie bardzo krótka, ale może nie aż za. No i tak wygląda ta sukieneczka i powiem Wam, że myślałam, że będzie za krótka, jest po prostu krótka, jest ok. Ale dlatego, że ona miała bardzo mocno te ramionczka skrócone, wzięłam na dłuższe i to się nie zrobiło aż za dużo odkrytego, a już jest normalnej długości. Pokażę Wam ją z tyłu. Taka zwykła, krótka, letnia sukieneczka, przyjemny materiał. I ten materiał nie jest aż ekstra, ekstra cienki, taki przyświtujący, więc ona nie ma jakiejś podszewki, ale też nie będzie wymagała, nie będzie aż wszystkiego widać. I kolejna właśnie też taka cieniutka sukieneczka z wiskozy, też H i M. Wygląda w ten sposób, taka w panterkę, ale właśnie też tak sobie pomyślałam, że ponieważ to jest taki przyjemny materiał, bardzo prosty ten fason, wygodny, taki tutaj troszkę luźniejszy, więc po prostu będę może miała sobie ją po domu. Pokażę Wam chyba tył. Nie, dobrze, <laughs> pokazuję Wam dobrze, tu jest tył, bo to jest metka. Będę miała najwyżej sobie po domu. Nie wiem nawet taki panterka, czy mi się to podoba, czy mi się nie podoba ten wzór, ale spodobał mi się właśnie fason, spodobał mi się tutaj ten materiał i ta sukienka mi się zdecydowanie przyda. Coś takiego to nawet, wiecie, można jako koszulkę nocną sobie wziąć spokojnie. Także przymierzymy tą sukienkę. Myślę, że nam będzie na pewno dobra, ale i tak ją przymierzymy, bo jestem ciekawa, jak będzie wyglądała. No i tak wygląda ta sukienka. Powiem Wam, że mi się podoba ten fason. Nawet mogłabym mieć chyba we wszystkich kolorach takie sukienki, takie zwykłe, proste, typowe sukienki na lato, na jakieś upały. Nawet mi się podoba ta panterka, powiem Wam tak tutaj w przypadku tej sukienki. Na pewno ją sobie ponoszę. I teraz tak, jeszcze dwie rzeczy. Sukienka, w której jestem mega zadowolona, chyba że okaże się, że na mnie jest niedobra, ale powinna być ok. No i taki króciutki top, w takim neutralnym kolorze. I to jest taki coś między beżem a brudnym różem. Taki dosyć nietypowy kolor. Nie wiem, jak on wychodzi na mojej kamerze. Bo tak nawet wydaje mi się, że wygląda na podglądzie ok, tak jak w rzeczywistości. A czy tak się okaże na żywo, to <laughs> na żywo, znaczy w sensie jak na waszych ekranach, nie na żywo. To zobaczymy. Taki króciutki, także przymierzę go też. Mam nadzieję, że powinien być ok. I tak jak średnio lubię siebie w beżach, tak właśnie ten odcień lubię. Może tylko, że jest taki chłodniejszy niż jakiś taki ciepły beż. Zobaczymy, jak on będzie na mnie wyglądał, czy ten top będzie pasował, ale kolor mi się bardzo podoba. Tak wygląda ten top. Nie wiedziałam, które ramię odkryć, które <laughs> zakryć, bo nie było z tyłu metki. Ale no, w ten sposób oczywiście też na drugą stronę, bo tu nie ma żadnej różnicy właśnie z wielkością <laughs> dekoltu ani nic, więc po prostu zrobiłam tak, bo z reguły na tej stronie noszę włosy, więc na tej stronie sobie zrobiłam tą falbankę. Podoba mi się ten kolor, ok. Myślałam, że będzie krótszy, a nie chcę taki krótki. Tak jak nawet mam taką dłuższą spódnicę, tutaj wyższą, z wyższym stanem, to całość zakrywa. Także fajnie, jestem zadowolona. Podoba mi się, aczkolwiek powiem Wam szczerze, jakbym go kupowała na wagę, zapłaciłabym mniej niż pięć złotych w te ostatnie dni. Ale wiecie, to już aż tak nie ma co patrzeć. Kolejna rzecz, taka sukienka. Ostatnia rzecz, z której jestem najbardziej zadowolona, mam nadzieję, że będzie na mnie pasowała. Ona jest z Mohito, rozmiar X S i taka właśnie w krateczkę. To jest dosyć taki gruby materiał, że zdecydowanie nie na teraz i to jest, że to jest coś sztucznego.
Jest jakaś metka i była metka, <laughs> jest wycięta. Ale taka dosyć ciepła ona będzie, też nie ma jakiegoś większego dekoltu, także fajna będzie na jesień. Ja się zawsze najbardziej cieszę właśnie z sukienek z długim rękawem, ale nie tyle dlatego, że je częściej noszę, bo lubię zarówno latem, jak i zimą nosić sukienki, czy jesienią, ale po prostu jakoś w tych lumpkach, do których ja chodzę, jest zdecydowanie mniej sukienek jesienią i zimą, więc jest właśnie takich na ramionczka, z krótkim rękawkiem, takich typowo letnich, więc bardziej się cieszę, jak mi się uda trafić coś z długim rękawem, co mogę nosić nawet przez cały rok, bo czasami to lato jest tak chłodne, że i tak się założy sukienkę z długim rękawem, także przymierzymy. Mam nadzieję, że będzie dobre. Tak ogólnie mi się podoba. To taka, taka typowo, typowo sukienka na co dzień, a nie jakaś chyba za krótka nie będzie. Taki nie za duży dekolt, fajna na co dzień. Typowy taki sukienkowy fason.
No i tak wygląda ta sukienka. Pokażę Wam ją dookoła.
Naprawdę. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo już widzę, że mi się mega, mega podoba.
Tutaj wygląda tak. Jedyny minus to ona ma
Mierzymy. Ma talię troszeczkę wyżej niż ja mam normalnie, powinnam mieć tutaj, ale to da się spokojnie jakimś paskiem rozwiązać albo po prostu w ten sposób będę nosiła. Jestem zadowolona, że udało mi się taką sukienkę trafić, bo tak jak Wam mówiłam, jakoś tak u mnie jest mało tego typu sukienek właśnie z długim rękawkiem, a ta będzie właśnie fajna na jesień, na zimę, bo jest naprawdę ciepło, czuję, że mi jest zdecydowanie za gorąco w niej teraz. Także to całe moje zakupy. Zapraszam Was też na mój Instagram w opisie. Tradycyjnie dajcie mi znać, co Wam wpadło w oko z moich zakupów, co niekoniecznie. Pochwalcie się Waszymi łupami. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!